Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców grudnia. Kolejne podsumowanie. Widzieliście już roczne, zarówno makijażowe, jak i pielęgnacyjne, ale teraz czas na grudzień. Mam też sporo perełek, które odkryłam w poprzednim miesiącu. Przede wszystkim rozświetlacze, na których zdecydowanie Wam brakowało w ulubieńcach roku. Pominęłam tę kategorię, tak naprawdę pokazałam Wam tylko paletkę bronzera um, oraz rozświetlacza z tych dwóch kosmetyków, ale jakby solo żadnego rozświetlacza tam nie pokazałam. Dlaczego? Dlatego, że cały czas używałam prawie cały rok rozświetlacza, który jest limitowany i którego już się nie da nigdzie dostać. I to był mój stary ulubieniec, o którym kiedyś już mówiłam, czyli ogólnie rozświetlacz z Anastazji Amrezy, a nie odkryłam nic takiego fajnego, nowego, żeby móc w tych ulubieńcach rocznych pokazać, ale mam za to w ulubieńcach grudnia właśnie dwa fajne rozświetlacze, o których Wam tutaj powiem. Mam tutaj rozświetlacz limitowany, który mam nadzieję, że jeszcze dostaniecie, jeśli Wam wpadnie też w oko tak jak mi. Jest to N Y X, ta kolekcja z La Casa de Papel i jest to rose goldowa sztabka złota, która wygląda przepięknie zarówno w makijażu oka, jak i na twarzy. Na twarzy mogliście zobaczyć w chat make-upie, jak nałożyłam, to podlinkuję Wam ten filmik tutaj, a dzisiaj możecie zobaczyć w moim makijażu oka. Jest to ogólnie rozświetlacz taki trochę jakby łuskowaty, ale trochę taflowy, jakby połączenie tych dwóch funkcji w jedno, czyli nie jest to taki topper, jak mogło się wydawać w przypadku właśnie takich łuskowatych produktów, tylko w momencie, kiedy bardziej wpracujemy właśnie w skórę, czyli tak bardziej tym pędzelkiem dociśniemy, bym powiedziała, ten rozświetlacz do twarzy, to wtedy właśnie wybija się taka tafla i jest, tak opalizuje po prostu troszeczkę i ma takie lekkie łuski, daje fajny efekt. To nie jest taki efekt drobinkowy, taki jak zazwyczaj możemy zobaczyć, tylko coś zupełnie innego i przy, wygląda to przepięknie. Lubię zarówno za kolor, który jest połączeniem takiego jasnego, pudrowego różu, który opalizuje na złoto, ale jakby sam w sobie bazy kolorystycznej za bardzo nie ma. Wydaje mi się, że będzie odpowiedni też dla takich bardzo jasnych karnacji, co jest super, bo zazwyczaj właśnie takie odcienie rose goldowe typowo są bardzo ciemne i ja na przykład nie mogę takich używać jako rozświetlacza, tylko używam jako różu. Na przykład mam taki rozświetlacz z Becky, no właśnie w odcieniu rose gold, który jakby sam w sobie kolor ma bardzo ładny, ale um, bardzo ciemny, więc dla mnie to jest odcień różu niż rozświetlacza, a ten właśnie jest przepięknym rozświetlaczem. Mieni się cudownie. Na oczach też ja nakładam po prostu na mokry korektor palcem i to jest taki makijaż, który ostatnio często robię, takiego na leniucha na szybko, czyli palcem nakładam rozświetlacz, trochę bronzera w załamanie powieki i kreska, która też już po latach praktyki wychodzi mi bardzo szybko. Jest to naprawdę przepiękny rozświetlacz, który wydaje mi się, że spodoba się wielu osobom. Nie daje takiego efektu właśnie glitteru na twarzy, mimo że ten efekt daje dosyć mocny, to jednak jest coś takiego eleganckiego w nim i takiego ładnego. Mega przykuwa uwagę, ponieważ jest to coś innego niż normalnie widzimy, ale zdecydowanie pasuje i do tych mocniejszych makijaży, i do delikatniejszych jak najbardziej. Także Wam bardzo polecam. A drugi rozświetlacz pochodzi z marki Kobo, jest to Delightful Glow Powder i to jest produkt, który spodobał się zarówno osobom, które Lubią delikatność, właśnie taki naturalny efekt makijażu, ale także po prostu moc. Nie jest to produkt taki o naturalnym wykończeniu, ale który możemy sobie stopniować i uzyskać taką mocniejszą taflę. Jest to pierwszy rozświetlacz tak naprawdę tej marki, który mi się spodobał, ze względu na to, że te wszystkie wcześniejsze, które używałam najczęściej w paletkach do twarzy, to bardzo mocno podkreślały fakturę skóry. Ten sam w sobie jakby tutaj skórę nie wygładza, ponieważ są takie rozświetlacze, które fajnie wygładzają jeszcze strukturę skóry, ale struktury nie podkreśla, więc wygląda dosyć gładko tutaj na twarzy, nie widać żadnych drobinek, tylko jest taka ładna tafla, którą sobie możemy stopniować, uzyskać delikatniejszy, mocniejszy efekt. Ja sobie tego rozświetlacza absolutnie nie żałuję, lubię mocny glow, ale jest to właśnie taki klasyczny, szampański odcień, który wygląda bardzo elegancko, niezależnie od tego, jaką ilość tak naprawdę użyjemy na naszą twarz i wygląda naprawdę bardzo ładnie i też bezproblemowo się trzyma cały dzień. I ostatnio naprawdę bardzo często jego używałam na twarzy, dlatego Wam tutaj bardzo polecam. Też niewielka cena, a bardzo fajny produkt, który raczej starczy nam na długo. Ostatnio prawie w każdym makijażu go używałam i e, widać, że wiecie, już nie ma takiej gładkiej struktury z góry, ale zużycie prawie nie widać. Następnie opowiem Wam o tej pięknej czerwieni, którą mam na ustach i jest to zdecydowanie najpiękniejszy kolor czerwonej szminki, jaki kiedykolwiek widziałam. I bardzo często pytaliście właśnie, jak miałam na ustach, a ze względu na sezon właśnie ten grudniowy, świąteczny, to czerwień zdecydowanie królowała na moich ustach i uwielbiam tę szminkę nie tylko za kolor, ale także za samą formułę, która mi się bardzo dobrze sprawdza. Jest to szminka z marki Glamshop, szminka w płynie w odcieniu Wabi. Ten odcień czerwieni określiłabym jako neutralny. Ja tu nie widzę ani ciepłych tonów, ani takich chłodniejszych, więc nie ma wpływu na to, jak optycznie wyglądają nasze zęby, ponieważ właśnie niektóre odcienie, niektóre tonacje potrafią zęby wybielać, czy też zarzucać bardziej, ale też dzięki temu, że jest to neutralna szminka, to będzie pasowała absolutnie każdemu. Niezależnie od tego, czy macie karnację taką cieplejszą, żółtawą, oliwkową, tak jak ja, czy neutralną, czy też właśnie chłodniejszą, wpadającą w różowe tony, ona będzie jak najbardziej Wam pasować. I fajny jest to ciemniejszy odcień, nie jest bardzo jaskrawa, więc mimo, że jest to ciemny odcień, to nie rzuca się jakoś tak bardzo mocno w oczy, jak niektóre czerwienie potrafią, ale wiadomo, jest to taki odcień, który mi na przykład właśnie daje takiego powera i jeszcze większej pewności siebie i polecam się przekonać, jeśli chodzi o takie szminki. Jeśli chodzi o samą formułę tych szminek, to jest ona bardzo napigmentowana.
Konsystencja jest troszeczkę gęsta, ale nie bardzo gęsta. Ja bym określiła pomiędzy właśnie taką płynną, a typowo musową. Bardzo ładnie się rozprowadza na ustach. Jednocześnie możemy sobie fajnie ten kształt wyrysować, nawet powiększyć bez problemu i wygląda naprawdę świetnie. Jeśli chodzi o wykończenie, jak widzicie, jest takie totalne matowe, nic nie odbija się właśnie światło i dzięki temu ta czerwień jeszcze ma większego takiego powera ze względu na to, że jest to taki totalny mat, ale przez to wykończenie ogólnie formuła jest taka sucha bardzo, nie wysuszająca ust, ale może podkreślić no właśnie wszelkie załamania, czy też właśnie suche skórki. No więc polecę ogólnie Wam tę serię w momencie, kiedy nie macie problemu z ustami, z nawilżeniem, nie macie skłonności do przesuszeń, ponieważ w momencie, kiedy właśnie macie, no to to podkreśli. Tak jak czasami jak mamy takie suche usta, to są one tak wręcz pomarszczone, no to to będzie troszeczkę jednak widoczne, ale jakby sama w sobie ta szminka nie wysusza, możemy dokładać w ciągu dnia, nic się nie dzieje. A moje ulubione odcienie z tej serii to zdecydowanie właśnie ta czerwień, czyli Wabik, także pewniak, taki brązik bardziej. Jest to odcień nude, nie jest to taki bardzo ciemny odcień, ale wygląda przepięknie na ustach i często go nosiłam. I także odcień Bakalia, czy Bakalie, ale nigdzie nie mogę go znaleźć, więc zgubiłam tę szminkę na pewno. To jest taki odcień mniej więcej koloru mojego, moich ust, czyli taki lekko chłodny róż, ale nie za chłodny, ciemniejszy, nie jest to taki typowy nudziak, ale w gamie kolorystycznej jest naprawdę sporo odcieni, w tym dużo nude'ów. Niektórych sama jeszcze nie zdążyłam przetestować, ponieważ tych szminek jest chyba dwadzieścia czy coś takiego, więc jeszcze to przede mną, ale te odcienie, które testowałam, a była to już większość, to jak najbardziej Wam polecę. Nie mam tutaj żadnej różnicy, nie czuję żadnej różnicy pomiędzy tymi jaśniejszymi odcieniami a ciemniejszymi, jeśli chodzi o to, jak wyglądają, jak się zachowują w ciągu dnia, są ogólnie trwałe i rozpuszczają tak naprawdę właśnie wszelki tłuszcz, jakieś takie tłuste jedzenie, a tak to wtedy wystarczy tylko sobie delikatnie poprawić i możemy śmigać dalej z perfekcyjnym makijażem ust. Z tej limitowanej kolekcji z N Y X-a mam tutaj jeszcze do polecenia paletę El Profesor, która bardzo mi się spodobała i według mnie jest świetna właśnie czy na podróże, czy po prostu na co dzień. Fajna, taka zgrabna paleta, którą wykonamy sobie fajny make-up. No, dla większości osób będzie to raczej taki makijaż wieczorowy niż dzienny. Dla mnie jest to świetna właśnie na co dzień, no, ponieważ jest tutaj takich dużo odcieni, które lubię w swoim makijażu. Jednocześnie podoba mi się ze względu na wielkość. Z tego co zauważyłam właśnie, jeśli chodzi o moje takie makijaże codzienne, to rzadko kiedy sięgam po te większe palety, które mam, a mam ich <laughs> naprawdę sporo, tylko lubię właśnie te takie kompaktowe w przypadku dziennego makijażu. One mało miejsca zajmują właśnie na toaletce. Mam te szufladki, do których się po prostu te duże palety nie mieszczą, także one są troszeczkę dalej i jakby nie na wyciągnięcie ręki i właśnie z takich mniejszych zdecydowanie bardziej mi się um, lepiej korzysta i chętniej po prostu takimi paletami wykonuję makijaż. Dlatego po części ta paleta mi się spodobała, ale także ze względu na jakość tych cieni. Z tego co kojarzę właśnie te poprzednie cienie z N Y X-a, które testowałam, czy pojedyncze jakieś właśnie z kalendarzy adwentowych, czy po prostu w jakichś paletkach. Czasami była lepsza jakość, czasami gorsza, ale ogólnie taka raczej średnia półka. Tak tutaj mam wrażenie, że ta jakość jest znacznie lepsza niż te palety, które już jakiś czas temu testowałam i bardzo mi się podoba. Jest fajny pigment, ładnie się łączą, nie tworzą żadnych plam, możemy sobie fajnie budować intensywność i stworzyć czy delikatniejsze, czy mocniejsze makijaże w zależności od naszych preferencji. Te połyski są raczej takie delikatniejsze, ten bardzo mi się podoba, taki różowawy. Ogólnie tę paletę mogliście zobaczyć w akcji właśnie w ostatnim chat make-upie, ale także mogliście zobaczyć w makijażu oka w ulubieńcach roku tych makijażowych. Tam miał właśnie z tym takim lekkim połyskującym różem makijaż i wyglądał naprawdę przepięknie. Naprawdę fajna jakość, ona sobie leży cały czas u mnie na toaletce i często używam właśnie bardziej tego brązu, tego różu właśnie w tą stronę, czy przyciemniam, czy robię kreskę właśnie tymi ciemniejszymi odcieniami. Jeśli podoba Wam się kolorystyka tej palety, to naprawdę warto zwrócić na nią uwagę. Następnie szczotka do włosów. Moim zdaniem to też jest element pielęgnacji, pielęgnacji włosów, więc dlatego też pojawia się tutaj w tych ulubieńcach. Mówiłam Wam o niej w ulubieńcach roku pielęgnacyjnych, mimo że jest to odkrycie grudnia, ale wiecie, jednak szczotkę przez miesiąc jesteśmy tak w stanie przetestować, że raczej opinii nie zmieniły po czasie. I jest to naprawdę świetna szczotka. Ja przez długi czas się wzbraniałam od zakupu ze względu na naturalne włosie dzika, które jest tutaj właśnie w składzie tej szczotki, <laughs> tak powiem. Ale niestety nie byłam w stanie znaleźć nic innego dobrego. I jak przetestowałam u swojej mamy, ponieważ ona kupiła ją jako pierwsza, to już stwierdziłam, że nie będę się męczyć i jednak ją kupię. Jest to szczotka z marki Olivia Garden i jest to Finger Brush. Ja mam akurat tę w wersji medium, możemy kupić zarówno taką węższą, jak i także jeszcze szerszą, w zależności od tego też ile mamy włosów tak naprawdę. Ja wybrałam tę ze względu na to, że jednak rozmiar do mojej ilości włosów jest idealny. Faktycznie ona wchodzi we włosy jak w masło, bezproblemowo rozczesuje, niezależnie czy czeszemy na mokro, czy na sucho, to faktycznie bezproblemowo czesze mega splątane włosy. Jeśli macie ogólnie problem właśnie z włosami, z rozczesywaniem, co ja miałam od zawsze, to polecam Wam właśnie zwrócić uwagę na tą szczotkę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Nie kosztuje dużo, na pewno więcej niż takie zwykłe drogeryjne, ale jest to po prostu porównanie niebo a ziemia. Kosztuje czterdzieści złotych około. Ja sama kupiłam na Allegro i polecę Wam, oczywiście link znajdziecie na dole, jak do wszystkich innych kosmetyków, które Wam tutaj pokazuję. Testowałam naprawdę różne na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, ponieważ starałam się właśnie znaleźć takie bez włosia, z samymi tymi plastikowymi końcówkami, czy właśnie w takiej wersji podobnej jak tutaj, miałam taką jakby zaokrągloną Z innej marki, z Olivia Garden miałam Paddle Brush i Paddle Brush miałam też z jakiejś tam marki Rossmannowej i kilka jeszcze innych i żadna nie była w stanie rozczesać moich włosów i wręcz one tak skrzypiały, taki dziwny odgłos dawały w trakcie czesania, jakby mi te włosy po prostu pękały w trakcie, jakby to było słychać i aż się bałam ich używać naprawdę. Tutaj co prawda trochę włosów zostaje mi właśnie na tej szczotce, ale mam wrażenie, że po prostu ze względu na to, że są te włoski takie mini, no to na nich się te włosy odkładają, ale że to raczej nie są, nie jest wyrywanie, ponieważ też nie zauważyłam żadnego wyrywania, tylko te połamane końcówki, które dalej jeszcze tutaj są na tej górnej warstwie, która jest skrócona. Jeszcze te końcówki może nie wyglądają już na jakieś takie super popalone, tak jednak one się jeszcze łamią, więc wydaje mi się, że to tylko te końcówki. Tak naprawdę o każdej szczotce są różne opinie, także ogólnie z tym tematem jest naprawdę ciężko, ale ta póki co sprawdza mi się rewelacyjnie i mam nadzieję, że już tak zostanie. Z pielęgnacji pokazuję Wam tutaj w ulubieńcach grudnia, mimo że używałam przez dłuższy czas tak naprawdę, ale doceniłam najbardziej właśnie w tym miesiącu, kiedy już zaczęły się te zimniejsze właśnie temperatury ze względu na jego konsystencję. Polecałam Wam ten produkt także w ulubieńcach roku, więc jeśli oglądaliście tamten film, to już o nim dobrze słyszeliście. Produkt z marki Basiclab, krem nawilżający do twarzy o bogatej konsystencji. Jest to produkt mocno nawilżający, a także z właściwościami kojącymi, więc sprawdzi się zarówno na co dzień u osób, które potrzebują takiej mocniejszej dawki nawilżenia oprócz właśnie samych serów do twarzy, dla osób, które potrzebują jakby jednorazowo raz na jakiś czas, czy pomiędzy testowaniem kosmetyków, tak jak też robiłam to w ciągu roku, w momencie, kiedy czujemy, że ta skóra jest przesuszona, czy od jakichś czynników środowiska zewnętrznego, czy po prostu jakiś krem nie dał rady i jednak potrzebuje jakiegoś dodatkowego kopa, czy na przykład właśnie w zimowe miesiące, tak jak teraz, kiedy jednak skóra potrzebuje troszeczkę więcej ze względu zarówno na mrozy na zewnątrz, a i też ogrzewanie wewnątrz, które jednak sprawiają, że skóra się bardziej wysusza i potrzebuje dodatkowego zabezpieczenia, więc wtedy jak najbardziej się ten produkt sprawdzi. Teraz najbardziej doceniłam jego konsystencję i właściwości właśnie w te zimowe miesiące. Wcześniej używałam właśnie tak raz na jakiś czas, jak potrzebowałam dodatkowego nawilżenia. No jeśli chodzi o samą konsystencję, pokażę Wam tutaj, ponieważ jakby bogata konsystencja, taki napis może niektórych odstraszyć tak naprawdę, a nie ma co. Tak prezentuje się ten kremik i on wcale nie jest gęsty. To nie jest produkt trudny do rozprowadzenia. Mi się sama taka bogata konsystencja raczej kojarzy z takimi gęstszymi kremami typu, nie wiem, Bambino czy Nivea, a ten produkt jest taki właśnie delikatny dla skóry, fajnie się rozprowadza i co jest fajne, to on zostawia taką delikatną warstwę na skórze. Jakby samo w sobie takie wykończenie i efekt na skórze jest bardziej taki matowy, satynowo trochę matowy, nie odbija światła tak naprawdę wbrew pozorom, ale Czuć po prostu go na skórze tak delikatnie, nie że obciążenie, tak po prostu jak dotykamy, to jakby mamy taką warstwę ochronną na skórze, na która jeszcze sprawia, że właśnie ta woda nie paruje z naskórka i ja mam wrażenie, że wiecie, jest tak dobrze zabezpieczona, dobrze się z tym czuję, jak używam tego kremu, ale jednocześnie właśnie moja skóra idealnie się z nim polubiła. No teraz używam właśnie i na dzień, i na noc, a czasami po prostu używałam na noc, jak potrzebowałam czegoś więcej. Co jest fajne, to cena jest naprawdę niska, a mamy też sporą pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów, dlatego polecam Wam ten produkt. Sama już kupiłam kolejne opakowanie i też lżejszą wersję do przetestowania, także zobaczymy. To już wszystkie produkty, które skradły moje serce w zeszłym miesiącu. Dajcie znać, co Wam się spodobało i też jakie macie opinie o tych kosmetykach, które Wam tutaj zaprezentowałam. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!